Zacznijmy od tego, że każdy gatunek grzyba ma swoje optimum rozwojowe, albo też tak pierwszy moment, kiedy się pojawia, potem robi sobie jakąś dłuższą przerwę i potem zaczyna się właściwy wysyp. W naszym kraju statystycznie rzecz biorąc najwięcej grzybów zbieramy od początku sierpnia przez cały wrzesień do połowy października i to nie ma znaczenia po prostu, kiedy tak naprawdę nastąpi właściwa jesień, czy zacznie się zima, coś w tym rodzaju. A poza tym, jak się kończy wysyp na jedne gatunki grzybów, te najbardziej popularne, to się zaczyna, nazwijmy to, wysyp na gatunki niszowe.
Gatunki niszowe to są te gatunki, które pojawiają się już po tym okresie, kiedy zbieramy kozaki, podgrzybki i tak dalej.
Tak, bo na przykład jest taki gatunek grzyba, który nazywa się zimówka aksamitno-trzonowa, która zaczyna startować statystycznie rzecz biorąc od końca października, potem przez cały listopad, grudzień, a i jak dobrze pójdzie, to do początku kwietnia można sobie pójść gdzieś nad rzekę, obejrzeć drzewa i znaleźć sobie takiego grzybka do jedzenia.
I on jest jadalny.
Oczywiście jada się przede wszystkim kapelusze, ponieważ trzonki mają, nazwijmy to, konsystencję zbliżoną do drewna, na którym wyrastają.
Coraz więcej osób promuje zjadanie grzybów, także tych, których do tej pory raczej do koszyków nie wrzucaliśmy, czyli jak choćby te klasyczne czerwone muchomory.
No więc jeśli chodzi o muchomory, no zrobiłem pewien cykl filmowy w 2022 roku i tam jest film o tychże muchomorach, więc można sobie obejrzeć. Ja oparłem się tylko o pewne źródło literaturowe, które cytuję, z którego skorzystałem. Każdy posiłek, który może spowodować u nas odmienne stany świadomości, dla mnie jest grzybem, czy powiedzmy posiłkiem toksycznym. To nie musi się od razu kończyć, nazwijmy to finalnie, wizytą grabarza w naszym domu.
Sezon się kończy tych bardziej popularnych grzybów. Jak pan powiedział, są gatunki, które możemy znajdować praktycznie przez cały rok, więc warto w dalszym ciągu wybierać się do lasu.
Tak, oczywiście warto, na przykład takim grzybem całorocznym, nazwijmy to, jest ucho bzowe. Z tym, że no znowu, jak ktoś się lęka zebrać coś takiego w terenie, no zawsze może się udać do któregoś ze sklepów, nazwijmy to wielko, albo nawet i mało powierzchniowych, no i kupi sobie grzyby mun i będzie miał to samo.
Czy to jest tak, bo niektórzy twierdzą, że jeżeli nie jesteśmy pewni, to powinniśmy iść sprawdzić, choćby w sanepidzie.
Tak, oczywiście, zasada ograniczonego zaufania w stosunku do grzybów jest bardzo ważna. Mam nawet sąsiada, który ilekroć wróci z grzybobrania, wzywa mnie do siebie, żebym sprawdził, czy aby na pewno zebrał grzyby jadalne. Najczęściej się nie myli.
Pan lubi zbierać grzyby?
Znaczy, ja lubię zbierać grzyby, całe swoje zawodowe życie poświęciłem na gromadzenie okazów zielnikowych grzybów i w ogólności, natomiast nie lubię ich spożywać, co może być dość zaskakujące.
No właśnie, czy one mają jakieś wartości oprócz smakowych, odżywcze dla nas korzystne?
Więc należy od razu uświadomić sobie jedną rzecz, że komórka grzyba to jest taka strzępka. Białko, które moglibyśmy przyswoić, jest odpowiednikiem, nazwijmy to, cienkiego miedzianego druciku. A ściana komórkowa z takiej strzępki grzybni jest chitynowa i jest to odpowiednik grubej izolacji. I wszystko teraz zależy od tego, jak my sobie tego grzyba przyrządzimy. Bo jeżeli pokroimy go tak, jak to robimy tradycyjnie, posiekać, wrzucić na patelnię, udusić, zjeść, delektować się kęskami grzyba, to będziemy się delektować smakiem i zapachem izolacji. Natomiast jeżeli potraktujemy go blenderem, czyli rozmiksujemy na najdrobniejszą możliwą papkę mąkę, to wtedy soki trawienne w naszym żołądku do tego białka będą w stanie dotrzeć, a wtedy nawet możemy mieć sytuację, że 10 deko grzyba zrównoważy nam 8 deko kotleta.
Czyli warto jeść grzyby, tylko sprawdzając najpierw, czy one na pewno nam nie zaszkodzą.
Tak, jak najbardziej.